Jak dziś dowiedziałem się, dlaczego na ziemi polskiej jest amerykańska baza, to dzieci człowiek aż wyje. Wyje, jacy kłamcy nami rządzą i czemu nie chcą króla, bo królestwo Jezusa będzie królestwem prawdy. Dzieci, Amerykanie mają bazę na naszej ziemi, bo pod Poznaniem, na Powidziu są złoża ciekłego metalu. Dwa są miejsca takie na świecie. Nasze państwo dało im eksterytorialność tego miejsca, czyli będą wydobywali to za darmo, na zasadzie ambasady i my im jeszcze płacimy miliard złotych za to, że są u nas. Dzieci, nie wierzyć nigdy Ameryce. Największy kłamca XX wieku. Oszukał tyle narodów. Ma na sumieniu tyle morderstw, tyle śmierci, tylko nazwane to dla idei pokoju. Dzieci przerażające. Biedni polscy żołnierze. Znowu będziecie mięsem i będziecie oszukani. Biedny polski narodzie, nie chcesz króla Jezusa na króla Polski, więc będziesz miał amerykańskiego szatana na polskiej ziemi. Przypomnijcie sobie Kambodża, Wietnam, Afganistan, Irak, Panama, Salwador. Tu bym wymieniał kilkadziesiąt państw, gdzie weszli, pozostała po nich pożoga, śmierć i niewola. Amerykański generał przekazał tą wiadomość. Żaden to punkt strategiczny. Tam jest ciekłe metale są, gotowy towar pod ziemią. I myśmy im, to Ruski, to było błogosławieństwo. Łupili, wiedzieliśmy konkretnie, a tu mówią, że nasz przyjaciel i mówią nam, że mamy wojnę na wschodzie. To my mamy wojnę wewnątrz, w sobie. Jesteśmy tak zakłamani i tak ślepi, że nie umiemy wybrać my, Polacy, drogi dla przyszłości. Nasze ministerstwa nie podejmują żadne samych decyzji. Przychodzą wytyczne z góry od Brukseli i zamorza i wykonują to, co im każą i mówią, że to nasze polskie decyzje. Dzieci, ratujcie się. Zwołuję was, chłopy, by was uchronić od tego, żebyście nie wyszli na ulicę, żeby was nie wciągnięto w kolejną zabawę krwi, jak wścieknięci obchodzą Powstanie Warszawskie.
Mówią o bohaterstwie. Przecież to jest najczystsza głupota narodu polskiego. Naiwna młodzież pociągnięta przez fałszywy Londyn została posłana na wyżerkę armat, samolotów, bomb. Rosjanie odpoczywali, Niemcy bombardowali, a Anglicy dysputowali. A nas zginęło 400 tysięcy. Ludzie, przejrzyjcie, kłamią was, oszukują. Amerykanom oddadzą ziemię. Płacą im, żeby nas grabili. Dzieci nieprawdopodobne. A nas łupią podatkami, blokują każdą inicjatywę polską. Wszystko, co zachodnie u nas kwitnie. My się nie możemy podnieść na tej naszej ziemi. Ludzie, jak nas okłamano przez te 30 lat. Trwoga i pożoga nad ziemią polską. Matka Boża w naszych orędziach przestrzega nas. Polsko, idzie na ciebie niemożebna niewola. Od 8 lat mówią nam, że dla nas zagrożeniem jest Rosja. Czyste kłamstwo. Zagrożenie jest pod Poznaniem i na zachodzie Europy. Ograbili nas z węgla, zamykają kopalnie. Niemiec z Ruskiem się łączą, będą stawiali warunki. Amerykanie przejmują nasze bogactwa. Polsko, witaj w Afryce.